Shimano, no działacie już w tych garażach czy nie działacie? Bo jeszcze jesteście mało aktywni, ale już połowa lutego, zaraz marzec i ruszycie ostro z kopyta szaju. Jak zrobić to, jak zrobić tamto. Dlatego dzisiaj jeden z waszych rowerów, to jeden z rowerów moich widzów. Pozdrawiamy serdecznie jeszcze raz Jacka. Na przykładzie tego roweru pokażę wam, jak odpowietrzamy hamulce Shimano typu starego, proste, bez narzędzi dodatkowych. Na początek, jak rozpoznać, czy macie stary czy nowy typ hamulca, czyli czy macie stary czy nowy typ odpowietrzania hamulca. To jest ten stary typ, a nasz konkretny hamulec, którym się zajmujemy dzisiaj, to Shimano M485, ale tych modeli oczywiście może być więcej. Jest to hamulec, który tutaj ma zbiorniczek na olej, ale te dwie śrubki służą jedynie do zdjęcia pokrywy i uzupełniania oleju czy odpowietrzania. Natomiast te nowsze, i to już będą wszystkie nowe hamulce od XTR-a przez XTK i SLX-a i Sainta i oczywiście Z, po te naprawdę niskie i nawet już pozagrupowe hamulce, które wydaje się, że mają taki dekielek do ściągnięcia, ale jednak mają port. Rozpoznacie to po tym, że w opisie, na przykład tutaj mamy ten hamulec, o, to jest BL M396, to jest Acera. W opisie jest napisane odpowietrzanie za pomocą lejka? Tak. I to będzie ten port. Widzicie? Tu są wprawdzie śrubki do demontażu, ale ich nie używamy, bo mamy port do lejka. Podobnie będzie w 365 na przykład altusowskich. Jest napisane odpowietrzanie za pomocą lejka. Yes. W naszym przypadku nie będziemy używać tego lejka, żebyście wiedzieli, o czym mówię. To jest mój tutorial odpowietrzania tych właśnie nowszych hamulców. Wkręcamy lejek, w którym uzupełniamy olej. Za pomocą tego lejka odpowietrzamy. Bąbelki będą uciekały sobie tędy do góry. W tym przypadku takiego czegoś nie ma i teraz pokażę Wam, w jaki sposób będziemy odpowietrzać taki hamulec. Poziom trudności? 2 na 5. Naprawdę sobie z tym poradzicie. Nie musicie mieć lejka. To jest dobra wiadomość. Jak widzieliście, już ustawiłem w poziomie zbiorniczek. To znaczy po prostu chodzi o to, że kiedy odkręcimy pokrywę zbiorniczka, olej ma się nie wylewać i chcemy go uzupełnić w miarę maksymalnie. Ściągamy koło, tak żeby móc wymontować okładziny hamulcowe. One by nam nie przeszkadzały, ale istnieje spore ryzyko zaolejenia ich, a wtedy są już do wyrzucenia. Nie wrzucajcie ich do piekarników. Zaolejone, zabrudzone okładziny są do wyrzucenia. Jeżeli nie macie bloczków albo bloczek nie pasuje, zawsze można pokombinować. Ja ostatnio paneli się nakładłem, no i mam sporo różnego rodzaju klinów. Wkładamy klin, ponieważ będziemy pracować klamką hamulcową. I uwaga, tego Wam nie pokazałem, ale to jest też moment na rozszerzenie tłoczków. Jeżeli tłoczki w zacisku hamulca są ściśnięte, bo na przykład macie już zużyte okładziny, to należy je rozszerzyć i to też będzie dobry moment wtedy, żeby wymienić okładziny. Dobrą praktyką jest założenie takiej ścierki, bo oczywiście będziecie potem wszystko wycierać, ale będzie dużo mniej wycierania. No i teraz ściągamy pokrywę, ściągamy uszczelkę, która jednocześnie jest taką wyprofilowaną gumką, która nam jakby wyciska nadmiar oleju i sprawia, że olej będzie tam wypełniony po brzegi. Nie musicie kupować jakichś super fancy specjalnych pojemniczków do odpowietrzania. No proste rzeczy tutaj możemy robić. I z tej torebki ja też będę jeszcze recyklingowi poddawał mój nowy płyn, który przeleję ze 2 razy przez te hamulce. Tam było już mało płynu, te hamulce już długo nie były używane. No i musicie tylko właśnie znaleźć sobie taką rureczkę, jakąś taką gumowo-plastikową, która będzie pasowała do końcówki. Odkręcam śrubę, mówi się, że mniej więcej na 1/8 obrotu, ja to chyba robię trochę więcej. Dolewam płyn i bardzo fajnie, że Shimano ma płyn mineralny, on nie jest taki niszczący wszystko dookoła. I ten płyn już on się sam tutaj powoli wylewa, ale oczywiście pomagamy mu klamką. I teraz pamiętajcie bardzo ważną rzecz. Nie możemy sobie pozwolić, żeby tutaj tego oleju zabrakło i żebyśmy zassali płyn. I zobaczcie, że płynu ubywa wtedy, kiedy klamka powraca, czyli kiedy wciskam klamkę, nic się nie dzieje, kiedy klamkę puszczam, do zbiorniczka jest zasysane, ze zbiorniczka jest zasysany olej. Nie zasysajcie powietrza stamtąd, to jest bardzo ważne. Zobaczcie, jak bardzo zapowietrzony był ten hamulec. Postukanie oczywiście w przewody jest dobrą metodą. Tutaj w przypadku przedniego hamulca to w ogóle jest bardzo proste i szybkie. Potem zakręcamy śrubę i sprawdzamy twardość hamulca. Można też, niektórzy jeszcze zaciskają klamkę hamulca i trochę odkręcają znowu śrubkę, ale jeżeli przelaliśmy odpowiednią ilość płynu hamulcowego, to tych pęcherzyków powietrza tam nie będzie. To, co na dole widzicie, takie żółtawe, to jest stary płyn, to jest nowy płyn i oczywiście nie należy używać tego, co przeszło przez system, bo trzeba kupić nowy, a ten wylać na trawnik. To oczywiście żart. Ja go używam ponownie. Nigdy nie miałem z tym problemu, nie zasysałem tego starego, brudnego i tyle. Po odpowietrzeniu uzupełniamy tak poziom płynu, żeby po włożeniu tej właśnie gumowej uszczelki troszeczkę tego płynu się rozlało, czyli nie mamy w środku w systemie powietrza, dlatego ona jest tak ukształtowana. Przykręcamy, wycieramy wszystko, wycieramy też zaciski, czyli tę część hamulca, która jest zamontowana na dole przy kole czy przy tarczy.
I to wszystko. Ustawiamy hamulce w takiej pozycji, w jakiej być powinny. I już. Za moment pokażę Wam na przykładzie tylnego hamulca. Jest super, to bardzo dobrze będzie hamowało. Ten hamulec w ogóle nie ma oleju. Pokażę Wam na przykładzie tego hamulca, że nie trzeba woreczka używać, można użyć prostego triku. W tym przypadku już bardziej pracuję nad pęcherzykami powietrza, czy takie popłukanie po pancerzach będzie dobre. Pamiętajcie, że w tym przypadku pęcherzyki nie będą naprawdę uciekały do góry, tylko w dół będziemy je przepompowywać. A używam teraz takiego otwartego naczynia, bo jeżeli chcę kilka razy przez system przepompować, tu jest zero oleju, czyli upewnić się, że pęcherzyków powietrza tam nie będzie, to będę sobie znowu zasysał z tego pojemniczka olej. I proste. Czyli mogę tak, bez końca mogę przepompowywać tą samą ilością oleju, tak żeby wszystko dobrze odpowietrzyć i działa pięknie. Tyle na ten temat. I pamiętajcie, że jeżeli macie jakieś dodatkowe problemy, wpadajcie na forum.szajbajk.pl i tutaj w części osprzęt części, serwis Encyklopedium Wiedzy, hamulce tarczowe wrzucacie wasz problem. Ktoś pisał na przykład o odpowietrzaniu Shimano Saint, ktoś napisał o Dore XT, wrzucił zdjęcie, nietypowy dual control, problemy tutaj rozwiązane, więc wskakujcie na forum, jeżeli macie problemy, ale najpierw oczywiście obejrzyjcie tutorial i powodzonka, a potem super brzytwowo hamujących hamulców. Trzymajcie się, cześć!